Nie jesteśmy maszynami, tylko ludźmi. Dlatego każdy z nas może się pomylić.
Dwa bromopropan, no umiemy narysować? Oczywiście, że umiemy.
A to oznacza, że masa całego szczawianu to musi być sto plus czterdzieści cztery, czyli sto czterdzieści cztery gramy na mol.
To tutaj trzeba napisać po prostu wzory e, tych izomerycznych, czyli orto i para. Czyli będziemy mieli orto dinitrobenzen i para.
Masz jednak pewną przewagę. Jeśli się pomylisz, to zawsze możesz wyłapać błąd i poprawić swoją odpowiedź jeszcze przed oddaniem arkusza.
O! Wow, ale się rozpędziłem, rzeczywiście. No to skracamy wszystko o jeden węgiel.
A jasne, tu jest C O, a ja spojrzałem na ślepo, że to jest C O dwa.
Wzory półstrukturalne izomerycznych produktów mononitrowania fenolu.
A nawet jeśli czegoś nie wyłapiesz, to twój wynik na maturze z chemii nadal może być dla ciebie satysfakcjonujący. I tego ci dzisiaj życzę. Daj z siebie wszystko, to już za trzy godziny, a zaraz po maturze o godzinie dwunastej dwadzieścia dwa widzimy się na streamie, na którym w pozytywnej atmosferze przeanalizujemy sobie ten arkusz. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Kruk.